Bartosz Nowotnik. dwudziestego trzeciego wrzesień dziewięćdziesiąty siódmy. Nowo. No myślę, że prawe skrzydło. Rozwój Katowice. No, szczerze powiedziawszy, to myślę, że Podlesianka Katowice. Obecnie nie ma, aczkolwiek kiedyś duży fan Barcelony. Ja myślę, że Arek Milik. Neymar. Messi. Myślę, że nie pamiętam, który rok, ale Barcelona Real, kiedy Messi strzelił drugą bramkę, bodajże okiwał pięciu, ale nie pamiętam, który rok. Pół żartem, pół serio, to debiut w pierwszej lidze w Rozwoju Katowice, czterdzieści pięć minut od piętnastej czy tam dwudziestej minuty, złamany palec u stopy. To śmieszne wspomnienie, ale fajne. E, muzyka, rower. No i myślę, że tyle. B M W. Tymek. Ulubionego nie mam, ale pierwszy, kto przychodzi mi do głowy, to jest Brad Pitt. Powiem tak mało sportowo, ale myślę, że pizza z salami to taka moja miłość. Hmm, hmm. Musiałbym wymienić kilku, szczerze powiedziawszy. No, Adam Zając, Przemek Żemła, Marcin Rosiński, Krzysztof Renner. No, połowę drużyny chyba bym mógł wymienić, szczerze powiedziawszy. Robiłem to nie grał w piłkę. W jakiś sport bym poszedł. Za mało lata zawsze mówiłem, że będę grał w kosz albo w siatkówkę, jak piłka nie wyjdzie. Więc myślę, że to.